Najszybszy i najprostszy sposób na wiązanie krawata. Gdy byłem mały, nauczył mnie już tego mój dziadek. Połóż krawat na przedramieniu. Drugi koniec przełóż przez dłoń, a następnie owiń go trzy razy wokół przedramienia. Teraz palcami podnieś górną pętlę i sięgnij po środkową, a na koniec przeciągnij przez górną. Powstanie gotowy węzeł z dużą pętlą, którą założysz na szyję. Na koniec wyreguluj krawat, aby uzyskać schludny i stylowy efekt. Powtórzmy to jeszcze raz. Chwyć drugi koniec krawata i owiń go wokół pierwszego, tworząc zachodzącą na siebie pętlę. Utwórz trzy pętle. Następnie podnieś górną pętlę palcami i chwyć środkową pętlę, przekładając ją pod spodem. W tym momencie krawat zacznie nabierać kształtu. Na koniec wyreguluj, aby uzyskać schludne i stylowe wykończenie. Gdy raz opanujesz tę metodę, już nigdy więcej nie będziesz się stresować wiązaniem krawata. Węzeł trzyma się dobrze przez cały dzień i robi wrażenie, mimo że jego wykonanie zajmuje zaledwie chwilę. Z takim wiązaniem krawata nikt nie zapyta, gdzie kupiłeś koszulę. Ułóż krawat jak zwykle, dzieląc go na pół. Weź cieńszą końcówkę i owiń ją wokół grubszej końcówki, przekładając przez pętlę przy szyi. Przeciągnij pod spodem i ponownie przełóż przez górną część, tuż przy szyi. Teraz ciasno owiń przez środek, przeciągając końcówkę przez górną część i wsuwając pod pętlę. Obróć końcówkę pod spód i jeszcze raz przełóż przez środek. Na koniec delikatnie wyreguluj węzeł, aby uzyskać schludne i symetryczne wykończenie. Trójkątny, elegancki węzeł, który robi wrażenie i wyróżnia się z tłumu. To wymaga odrobiny precyzji, ale efekt wart jest każdej chwili spędzonej przed lustrem. Zrobisz to w minutę, a efekt zostanie zapamiętany na długo. Podziel krawat na pół. Weź cieńszą końcówkę i owiń ją wokół grubszej końcówki, przekładając przez pętlę przy szyi. Następnie przeciągnij krawat pod spodem i ponownie przełóż przez górną część, tuż przy szyi, lekko dociskając. Teraz ciasno owiń przez środek, przeciągając końcówkę przez górną część. Owiń krawat wokół środkowej części i przełóż przez prawą pętlę. Popraw krawat, aby węzeł prezentował się czysto i elegancko. Ten węzeł przypomina kształtem otwarty kwiat. Idealny na specjalne okazje, gdy chcesz się wyróżnić i pokazać dbałość o detale. Zawiąż go raz, a gwarantuję, że nikt nie przejdzie obok tego obojętnie. Pokażę Ci, jak zmienić krawat w coś absolutnie wyjątkowego. Ułóż krawat jak zwykle, dzieląc go na pół. Grubszą część ściśnij na pół, tworząc bazę. Cieńszą część przełóż przez grubszą, a następnie przez górę wiązania przy szyi.
Z cienkiej części zacznij zwijać ciasny rulon aż do samego końca. To właśnie ten ruch nadaje kształt płatków róży. Teraz weź szpilkę lub agrafkę i wbij w część kołnierzyka, kierując ostrą końcówkę przez środek rulonu. To zabezpieczy węzeł i uformuje kształt. Ten różany węzeł nie tylko wyróżnia się spośród klasycznych wiązań, ale także nadaje stylizacji artystyczny i dopracowany charakter. To detal, o który wszyscy będą pytali. Ta wiedza to podstawowe zasady savoir-vivre przy stole, o których mało kto pamięta. A szkoda. Spożywając posiłki na jakiejś uroczystości, należy przecież pamiętać, aby odpowiednio się zachować. Pokażę Ci, jak dawać czytelne znaki obsłudze za pomocą sztućców. Skrzyżowany nóż w pionie i widelec w poziomie oznacza, że już skończyłeś jeść i oczekujesz następnej potrawy. Widelec i nóż ułożone w kształcie litery V oznacza, że nie skończyłeś jeszcze jeść i robisz sobie przerwę. Nie chcesz, aby kelner zabierał twój talerz. Nawet po twoim odejściu od stołu nie musisz obawiać się, że ktoś go zabierze. Równolegle ułożony nóż i widelec na godzinę piątą oznacza, że już skończyłeś jeść i obsługa może zabrać twój talerz. Nóż włożony w ząbki widelca oznacza, że danie, które zostało podane, nie smakowało ci. Ułożony równolegle nóż oraz widelec w poziomie oznacza, że danie ci smakowało i kelner może już zabrać talerz. Wykorzystuj te zasady w restauracji, a będzie zdecydowanie łatwiej dogadać się z obsługą. Szybko wyczyścisz taki żółty kołnierzyk i koszula będzie jak nowa. Do umywalki wsyp około jednej łyżki soli. Dodaj miarkę płynu do prania białych tkanin. Wlej około łyżki białego wina. Dolej jeszcze tyle samo octu. Zalej to wszystko ciepłą wodą. Namocz koszulę w powstałej mieszance. Sprawdź, aby kołnierzyk był cały czas zamoczony w miksturze. Sól, detergent, białe wino i ocet mają właściwości czyszczące. Te produkty usuwają plamy i wybielają. Pozostaw na około piętnaście minut, aby składniki mogły zadziałać na plamę. Potem spłucz dokładnie zimną wodą, aby usunąć resztki mieszanki. Wypierz ubranie zgodnie z zaleceniami na metce w pralce, używając płynu do prania jasnych ubrań. Susz ubranie na świeżym powietrzu, najlepiej na słońcu. A po wysuszeniu nie zobaczysz już żadnych żółtych plam na kołnierzyku. Ta prosta mieszanka sprawia, że koszula będzie jak nowa. Dłuższą koszulę zapinaną na guziki możesz skrócić. I to bez wizyty u krawcowej. Odmierz, jaka długość koszuli by ci odpowiadała. I zobacz, na której dziurce od guzika jest ta odpowiednia długość. Wtedy ta dziurka będzie ostatnią w twojej nowej koszuli. Najbliższą dziurkę poniżej złóż razem z tą wybraną dziurką.
Wystarczy podwinąć koszulę, aby wszystkie kolejne dziurki poniżej ułożyły się pod dziurkami powyżej. Musi być dziurka z dziurką. I dopiero wtedy zapinasz guziki. Kilka guzików będzie zapiętych na dwie dziurki, ponieważ koszula w tych miejscach jest podwójnie złożona. Drugą stronę koszuli z guzikami też podwijasz na tą samą długość, ale aby podwinąć ten dół koszuli, użyj agrafki. I końcówkę koszuli przyczep agrafką na odpowiedniej wysokości. Tył koszuli zbierz lub zwiń i schowaj w spodnie czy spódniczkę. Dodatkowo przy tej długości koszuli pamiętaj, że lepiej będziesz wyglądać, mając podwinięte rękawki. I gotowe. Owiń tym żelazko. Ten genialny trik powinien znać każdy. Wystarczy zrobić jedną rzecz, a wszystkie tkaniny będą proste znacznie szybciej i bez wysiłku. Zapamiętajcie ten trik i koniecznie przetestuj go w swoim domu. Weź folię aluminiową. Okazuje się, że zwykła folia aluminiowa z kuchennej szafki może mocno ułatwić życie i przyspieszyć cały proces. Włóż ją na rzecz, którą chcesz wyprasować. Pamiętaj, że błyszcząca warstwa ma być skierowana do góry. Znacząco przyspieszysz sobie prasowanie, ponieważ będzie to wyglądało, jakbyś wygładzał ubrania z dwóch stron jednocześnie. Następnie przyłóż żelazko do folii i zacznij prasować. Folia działa jak izolator i odbija ciepło. Dzięki temu podczas prasowania ciepło do tkaniny wniknie od razu z dwóch stron. To z kolei pozwoli zaoszczędzić nam mnóstwo czasu i energii. Prasowanie nigdy nie było łatwiejsze. Twoje ubrania będą idealnie wyprasowane i to trzy razy szybciej. Nie musisz wyrzucać spodni, kiedy zamek się popsuje. Ulubione spodnie nie muszą lądować w koszu. Nie ma potrzeby ich wyrzucać. Nie musisz też wydawać pieniędzy na usługi krawieckie i wymianę zamka. Zamek możesz naprawić sam w kilka minut. Problemy z zamkiem w spodniach trafiają się często. Czasami to tylko problem z stale rozpinającym się zamkiem. Wtedy wystarczy zwykła gumka. Zrób pętelkę na uchwycie suwaka. Koniec gumki zaczep o guzik. Jeżeli problem jest odwrotny i zamek się zacina, wtedy często wystarczy posmarować go świeczką lub mydłem. A co, kiedy suwak wypadł z jednej taśmy? Chwyć za nożyczki. Nie, nie obawiaj się. Nie będziesz musiał pruć spodni. Wystarczy, że wytniesz parę ząbków. Tylko z jednej strony zamka. I to w dolnej części. Zsuń zamek i zobacz, jaki jest wysoki. Musisz wyciąć ząbki na wysokość samego suwaka. Wytnij ząbki na taśmie bez suwaka. Tu jest mały zamek. Więc nie trzeba wycinać wielu ząbków. Natnij materiał taśmy zamka między ząbkami na dole i zrób nacięcie na zaznaczonej wysokości. Wytnij ząbki. W tej chwili brak ząbków widać z daleka, ale nie martw się. Najpierw nałóż suwak. Kiedy nie ma tych paru ząbków, nie będziesz miał z tym problemu. Zapnij zamek.
Dziurę w dolnej części zamka po prostu zaszyj. Wtedy suwak nie będzie wypadał z taśmy po rozpięciu zamka, a dziura przestanie być widoczna. Jedynie sam zamek się trochę skrócił, bo rozepniesz go tak jak wcześniej.